Cześć, zapewne znasz już, widziałeś, mam nadzieję, taką moje zamrażarki, moją zamrażarkę FROSTYSPA i mam nadzieję, że spodobał Ci się ten produkt, ponieważ no, powolutku będę ruszał tak mocno na rynek, żeby rozpromować te produkty. Ten mój wynalazek, jakby to nie poniekąd powiedzieć, bo jestem troszeczkę tym produktem zainspirowany, troszeczkę, no nie ukrywam, rzeczami, które gdzieś znalazłem w sieci, ale poniekąd całość wykonania i całość, jeżeli chodzi o od początku do końca pewien koncept, jest w 100% mój i chciałbym też ten produkt, tak zerkam sobie na niego <laughs> od czasu do czasu, bo mam go akurat tutaj za rogiem. Chciałbym go Wam przedstawić w takiej całej okazałości, żebyście zobaczyli, jakie daje możliwości, bo na razie nigdzie nie ma go oficjalnie w sprzedaży, nie ma oficjalnego opisu. Będę nad tym wszystkim jeszcze pracował, ale też będę robił różne warianty tego produktu, ponieważ tak ostatnio wpadłem na taki pomysł, zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie, ale żeby on wychodził też w kilku wariantach, może w kilku wariantach też cenowym, bo nie ukrywam, że robiąc ten produkt i myśląc o tym produkcie, tak naprawdę cały czas myślałem i cały czas gdzieś mam w głowie to, żeby właśnie ta ekspozycja na zimno, ta możliwość zrobienia tego w każdych warunkach, w sensie takim, że nie być uzależnionym od pogody i od troszeczkę też no, strony takiej, że nie ma gdzie, nie ma jak tego zrobić, to tak naprawdę taki właśnie był cel tego produktu, tych zamrażarek FROSTYSPA, żeby było to bardziej dostępne, żeby osoby, które chcą spróbować lub mają taką potrzebę, lub chcą to robić prozdrowotnie, bo ja uważam, że prozdrowotnie jest to świetne rozwiązanie. Oczywiście nie dla każdego, bo nie każdy to lubi, ale dla wielu, wielu osób i też jest wiele badań, które mówi o prozdrowotnym działaniu ekspozycji na zimno, morsowania, lodowych kąpieli na ludzkie zdrowie. Ja jestem między innymi przykładem tego właśnie, że mi to pomogło przekraczać barierę i odnajdywać ten komfort w dyskomforcie, bo tak nazywa się mój kanał, Komfort w dyskomforcie.
Właśnie w takich sytuacjach stresujących dla organizmu, dla głowy przede wszystkim, gdzie musimy mocno zawalczyć z tym, żeby po prostu przetrwać, żeby nie spanikować, a żeby te sytuacje w pewnym momencie zaczęły nam sprawiać przyjemność. I tak naprawdę tutaj ten produkt ma poniekąd właśnie służyć temu celowi, żeby to morsowanie, to schładzanie, ta lodowa kąpiel była dostępna dla większej liczby osób. Oczywiście osób, które chcą to wykorzystywać, chcą nie tylko w zimie, bo w zimie wiadomo, że mamy <laughs> zimę, jest zimna, <laughs> jest zimno, zima to musi być zimno, ale i wtedy to morsowanie i ta ekspozycja na zimno jest zdecydowanie łatwiejsza, ale właśnie też w okresach wiosennych, tak jak teraz mamy kwiecień, ponad 20 stopni na dworze i tak naprawdę no, jakakolwiek ekspozycja na zimno jest wręcz niemożliwa, a też powiem szczerze mocno, to znaczy niemożliwa. Jest możliwa, mając odpowiedni sprzęt, <laughs> powiedzmy w ten sposób, lub użytkując ten sprzęt, a tutaj akurat jeżeli chodzi o ten produkt, to miałem taką myśl, bo zastanawiałem się nad różnymi wariantami, chcąc zrobić coś takiego, od sprowadzania, kupowania i sprzedawania tych tak zwanych bali dmuchanych, stelażowych, które mogą, jeżeli tak mogę powiedzieć, właśnie zastąpić nam w jakiś sposób to morsowanie, aczkolwiek no tak przeglądając fora i przeglądając przede wszystkim tych tak zwanych graczy zagranicznych mocnych, <laughs> powiem tak, w tym temacie, czyli tam kierunek Australia, Nowa Zelandia, Stany Zjednoczone, zauważyłem, że bardzo dużo ludzi no, po prostu w pewnym momencie no, zaczyna na te wszystkie rzeczy takie, które mają kiepską izolację, może tak powiem, kiepską izolację, no narzekać, że po prostu no, nie da się tego utrzymać w temperaturze takiej, jaką byśmy chcieli, w sposób trwały. A że koszty utrzymania tego są dosyć wysokie, no bo jeżeli izolacyjność tego produktu jest kiepska, to tak naprawdę no, będziemy płacić bardzo duże pieniądze, jeżeli będziemy nawet mieli jakiś chiller schładzający, coś co nam wytworzy ten chłód, to i tak temperatura zrobi swoje i na zewnątrz oczywiście wysoka temperatura i tak naprawdę no, będzie to drogie, drogie w utrzymaniu, a właśnie tworząc to FROSTYSPA i tworząc ten produkt, myśląc o tym produkcie, przede wszystkim mam na myśli Coś, co jest zamknięte w jednej obudowie, szczelnej obudowie, jeżeli tak mogę powiedzieć, może nie jest najmniejszych gabarytów, bo ta zamrażarka moja, to moje FROSTYSPA ma 1,80 m na chyba 70 cm szerokości, więc zajmuje trochę miejsca, ale przede wszystkim nie mamy elementów takich zewnętrznych, które znowu trzeba obudowywać, trzeba zakrywać, które no, będą przysparzały problemów w eksploatacji. I przede wszystkim no, ta izolacyjność. To jest produkt, który już sam w sobie ma takie potrzeby i taką izolacyjność, która no, tak naprawdę jest bardzo wysoka. Są elementy jeszcze, nad którymi nie ukrywam, troszeczkę muszę popracować, bo teraz testuję od tak naprawdę początku roku 2024 wystawiłem tą moją zamrażarkę na zewnątrz. Co do zasady na tą chwilę nie zalecam robienia tego, jeżeli tak mogę powiedzieć, czyli stosowania tych zamrażarek na zewnątrz. Raczej to jest produkt do wewnątrz, aczkolwiek no, zostawiam to też użytkownikom lub pod konkretne zadaszenie. Ja nie mam zadaszenia tego produktu i tak naprawdę mam tutaj produkt, który stoi pod gołym niebem. Testuję też różne formy osłonięcia tego produktu poprzez plandeki. No sprawdzam, sprawdzam, testuję, ale chodzi mi o, tak naprawdę dążąc do właśnie tej izolacyjności tego produktu, chodzi o to, żeby ten produkt był bardzo tani w eksploatacji, jak również był bardzo mało obsługowy z zakresu takiej, nazwijmy to, czyszczenia, wymiany tej wody, bo musisz wiedzieć, że jeżeli ta woda w jakimkolwiek będzie zbiorniku, pojemniku, ona, jeżeli nie będzie czyszczona, nie będzie odpowiednio filtrowana, tak naprawdę nie będzie dezynfekowana, ona będzie po prostu kwitnąć, będą się rozmnażać, namnażać bakterie w niej, więc albo wchodzi w rachubę chlorowanie tej wody lub jakikolwiek inny sposób. No ja wymyśliłem sposób, znaczy wymyśliłem, no postanowiłem, że będę tą wodę raz filtrował poprzez filtr węglowy, a dwa ozonował. Czyli mam specjalną automatykę do tego, która co jakiś czas określony, to jest raz na 2 lub 3 godziny, puszcza pół godziny filtracji i pół godziny ozonowania tej wody, więc mamy tą wodę zdezynfekowaną, przez co utrzymanie tej wody w czystości Jest tak naprawdę bardzo mało obsługowe i bardzo mało takie, nazwijmy to, wymagające od kogoś, od użytkownika, <laughs> nazwijmy go w ten sposób, od użytkownika ingerencji. Oczywiście podstawowe rzeczy trzeba zrobić, jak przeczyszczenie, przepłukanie, wymiana filtra, czy od czasu do czasu wymiana tej wody. Ja w tej chwili testuję wodę, którą mam w tej zamrażarce. W lecie udało mi się utrzymać, jak robiłem pierwsze testy, utrzymać tą wodę przez 2 miesiące czystą, aczkolwiek przy bardzo, bardzo mocnej eksploatacji, bo grupa osób, która eksploatowała mojej grupy morsowej, <laughs> była dosyć liczna i dosyć, dosyć dużo, często, o może tak, często korzystali z zamrażarki. Wszyscy korzystaliśmy tak naprawdę, więc pozdrawiam Was wszystkich. I tak naprawdę wtedy wytrzymała 2 miesiące. W tej chwili mamy dokładnie od stycznia, bo w styczniu chyba 2, 3 stycznia nalałem świeżej wody. Troszeczkę też zmieniłem sposób, bo ja mam, można powiedzieć, problem u siebie akurat w domu, że mam wodę ze studni z bardzo dużą ilością żelaza i to żelazo, no tam powiedzmy, nie do końca da się tak w 100% usunąć, to jest żelazo i mangan, dlatego też no tam jeszcze zmieniłem troszeczkę funkcję, znaczy funkcję jeszcze przez, napełniając tą wodę, puściłem to jeszcze przez dodatkowy filtr węglowy, żeby tak naprawdę no, ta woda była troszeczkę czystsza, bo wcześniej miałem ten problem, że się po prostu no, pojawiały takie rdzawy osad się pojawiał przy eksploatacji. Teraz jest już zdecydowanie lepiej. Też trochę poprawiłem, to już tak abstrahując, poprawiłem filtrację w domu, zmieniłem trochę sprzęt, żeby ta woda jednak była pozbawiona tego żelaza i manganu. Więc na tą chwilę mamy kwiecień, ta woda jest, ta woda nie kwitnie, nie śmierdzi, nie robi się, ścianki nie robią się śliskie, czyli widać, że ta eksploatacja tej zamrażarki jest też zdecydowanie bardziej zoptymalizowana i udało mi się to już przekuć na taki dłuższy czas bez wymiany wody, bo to jest rzecz, która no, może przysparzać problemów. Znaczy może przysparzać problemów. No wiadomo, tą wodę trzeba wylać, nalać nową, wyczyścić urządzenie i to zawsze zajmuje jakiś czas. A tutaj mi zależy na tym, żeby tego czasu potencjalny użytkownik wykorzystywał jak najmniej i może nie tyle, że marnował, ale właśnie przeznaczał jak najmniej na te wszystkie prace, które są z tym związane.
I też no, należy powiedzieć, że zdecydowanie krócej to urządzenie było eksploatowane, bo zdecydowanie rzadziej wchodziłem od stycznia do zamrażarki, bo <laughs> eksponowałem się z kolei mocno na suche tak zwane morsowanie robiłem, czyli jednak tą zimę przechodziłem w krótkim rękawku przez duży, duży okres czasu i tak naprawdę no co? <laughs> Nie potrzebowałem tego, ale teraz jak już zaczęło się robić ciepło, no to powiem szczerze, że już niemalże codziennie wchodzę do zamrażarki i czuję już teraz różnicę między tym, co było na sucho, a tym, co teraz jest już wchodząc do zamrażarki i się w niej schładzając. Dlatego no teraz ten produkt staje się taki w 100% użytkowy. Oczywiście w zimie też może być użytkowy. Jeżeli bym nie robił tego suchego morsowania, to bym siedział w zamrażarce albo bym siedział razem z grupą morsów moich nad stawem naszym, którym morsujemy. Ale no, akurat miałem taką sytuację w tym roku, w tej zimy, że miałem od groma pracy i też trochę ten projekt musiałem odłożyć na dalszy plan, więc zimą się nic nie działo, ale teraz już z racji tego, że pracuję w branży no, stricte związanej z ciepłem z kolei, to tutaj no, można powiedzieć, że dla mnie zima jest zawsze takim najbardziej gorącym okresem. Teraz przyszła już wiosna, troszeczkę zaczyna się luzować, już nie ma tak dużo awarii, bo myślę, że jeżeli gdzieś śledzisz mnie w mediach społecznościowych, to też widzisz, że po prostu no, działa mocno z pompami ciepła, z instalacjami wewnętrznymi, dlatego też, tak jak mówię, no, okres zimowy to jest taki naprawdę, naprawdę i awaryjny, jeżdżę na awarie, na serwisy, na przeglądy, pomagam klientom w przypadku problemów z urządzeniami, a właśnie latem jest tego zdecydowanie mniej i dlatego też teraz będę zdecydowanie więcej swojej uwagi przekuwał właśnie na FROSTYSPA, na zamrażarkę, na to, żeby już zoptymalizować tak proces przerabiania tych zamrażarek, żeby było to taki proces bardziej zautomatyzowany, żeby Tak naprawdę, no, jak przyjdzie pierwsze, drugie, trzecie, piąte, dziesiąte, 50. zamówienie, żeby można było im sprostać i żeby faktycznie te produkty przede wszystkim miały najwyższą jakość, bo markuję to swoją firmą Derkonem, gdzie myślę, że klienci, użytkownicy i osoby, które ze mną współpracują, wiedzą, za co płacą, za co zapłacili i ten produkt też jest poniekąd markowany Derkonem, moim nazwiskiem, mną, a ja nie jestem w stanie sobie pozwolić na tak zwane buble, czy coś, co po prostu będzie byle jak zrobione. To wszystko, zarówno instalacje, które robimy, jak i to, co tutaj jest, to też no, poniekąd był właśnie proces, żeby nie zrobić bubla, żeby nie zrobić czegoś byle było, byle sprzedać, a później się będziemy martwić. Nie, to ma być produkt od początku do końca dopracowany. Będą pewnie jeszcze wchodziły jakieś drobne usprawnienia, bo czemu nie? Zawsze warto usprawniać produkt, ale myślę, że to będzie produkt, z którego użytkownicy będą mega zadowoleni i sprawi dużo radości, dużo szczęścia tym, którzy będą z niego korzystać. No, rozważam też gdzieś różne formy, jeżeli tak mogę powiedzieć, rozwoju tego produktu poprzez czy sprzedaż, czy może wynajem, wypożyczenie lub jakąś dzierżawę. Nie wiem, zobaczymy jeszcze, jak to, w którym to kierunku pójdzie. Na razie muszę mieć troszeczkę tych produktów zrobionych, żeby można było to dalej sprzedawać. No i też będę robił różne wersje tych produktów, o których mówiłem. Na pewno będą to różne wersje cenowe i różne wersje wykonania nawet takiego pod względem designu, czyli kolorystyczne. Teraz robię takie w antracycie, w ciemnych kolorach. Być może się pojawią też w jaśniejszych, z różnymi wykończeniami, które będą uzależnione od ceny, bo nie ukrywam, że no tak robiąc to trzeba poświęcić trochę czasu, żeby to zrobić dokładnie, dobrze i zachować ciągłość technologiczną, jeżeli tak mogę powiedzieć. A tak naprawdę no, wiem, że to, co mi się podoba na przykład osobiście, że nie wiem, jest taka i taka kolorystyka, to niekoniecznie musi się wszystkim podobać, dlatego też będą różne wersje i myślę, że rynek to zweryfikuje, co się będzie podobać osobom i które produkty, która wersja produktu tak naprawdę będzie najbardziej, nazwijmy to, chodliwa <laughs> i gdzie będzie najwyższe zainteresowanie. Dlatego no zobaczymy. No tak chciałem troszeczkę powiedzieć o tym produkcie, o tym, Co planuję, bo jest to ważne dla mnie, jest to ważne z tego względu, że no, gdzieś od podstaw chcę stworzyć produkt, którego tak naprawdę, w którym widzę dużą przyszłość, o tak powiem. Dużą przyszłość swoją i tego, że może się to przyczynić naprawdę dla wielu, wielu osób, poprawić życie, zdrowie, funkcjonowanie codzienne i mam nadzieję, że tak będzie. Jestem przekonany, że tak będzie. Dzięki na teraz <laughs> i widzimy się jak coś w następnym filmie. Hej!